Hej kochani, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do Was z pierwszym, drugim, zerowym tomem Legend i Latte, czyli Księgarni i Kościopów, więc wracamy do Cozy Read, Cozy Fantasy i też do naszej ulubionej ojczycy, przepraszam, do ojczycy Viv.
Tak, Viv. Zgadza się. To jest w gruncie rzeczy prequel do tego, do tej historii, którą poznaliśmy właśnie w Legendach i Latte. Czyli to jest jeszcze ten moment, kiedy Viv no, nie ma w planach założenia kawiarni, tylko wciąż tłucze demony.
A właściwie zaczyna tłuc demony, będąc precyzyjnym.
Tak.
Bo tutaj Viv jest na takim etapie, kiedy ma swoją drużynę i jest tak naprawdę na swoich pierwszych podbojach, pierwszych misjach, kiedy wywala wszystkich i okazuje się, że łapie kontuzję.
Tak. Tak. Tak, no przykra sprawa. Viv oczywiście znana ze swojego temperamentu i też ambicji, no i też swojej orczej natury, no prawda, wysuwa się gdzieś tam naprzód tej marszruty, zaczyna tłuc tak naprawdę takie ożywieńce.
Armię nieumarłych.
Zgadza się. No i
Albo bardzo umarłych. <laughs>
dlatego powiedziałam ożywieńców.
No właśnie, już więcej lepszy.
No i tak się składa, że dostaje w nogę, no i ta noga jest dosyć mocno kontuzjowana, co sprawia, że no nie może kontynuować tej podróży i osiada w takim niewielkim miasteczku nad wodą, na wybrzeżu. No i na razie musi tam siedzieć, dopóki nie wydobrzeje. No i reszta jej drużyny rusza w dalszą pogoń za nekromantką. Tutaj w ogóle ponownie wracamy do tego tematu trochę, o którym mówiłyśmy przy okazji Kati Anety Jadowskiej ostatnio.
Tak.
I właśnie tych jej ożywieńców. No a Viv zostaje w tyle, siedzi w tej...
Zabitej dechami dziurze dosłownie.
Tak, no i prawda, musi znaleźć dla siebie jakieś zajęcia, jak już ustaliliśmy, nie jest zbyt cierpliwa i nie jest też dla swojego ciała zbyt łaskawa, to też siedzenie w łóżku przez cały dzień w ogóle nie wchodzi w grę. No i z tego też przychodzi nam poznać nową, starą, ale nową jednocześnie historię Viv, która skupia się no, na tytułowej księgarni w gruncie rzeczy jednej, konkretnej, no i kościopyle, który to, żeby wam za dużo nie zdradzać, o co chodzi z tym kościopyłem, to jest taki, można powiedzieć, magiczny materiał, albo nawet nie materiał, bo materiał to coś, taka substancja właśnie, taki proch, który no właśnie z tą nekromancją ma sporo wspólnego, ale tutaj nie chcemy wam za dużo zdradzać, żebyście też co nieco mogli sami z tej książki wyciągnąć i sami ją poodkrywać.
Substancja.
I rzeczywiście klimat jest dosyć podobny jak w Legendach i Latte, szczególnie na początku, to znaczy jest tak dosyć leniwie, jest tak dosyć powolnie i raczej wkraczamy, to jest, wiecie, ten taki moment, w którym kończy się typowa fantastyka, a zaczyna się to, co było później.
Co było później, tak? Zazwyczaj kończymy właśnie na wielkich bitwach. He, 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 he.
<laughs> i tak dalej. I wiecie, jakby albo wtedy się wygrywa, albo się przegrywa, no i to jest zazwyczaj koniec historii, więc albo jest polegli w chwale i tyle i z nich było, albo wygrali, żyli długo i szczęśliwie. A tutaj kończymy właśnie przy końcu, zaczynamy przy końcówce bitwy, kiedy to właśnie Viv dostaje srogi i zostaje odesłana i właśnie przeżywamy z nią ten etap rekonwalescencji, rozkminiania tego, czy ta drużyna będzie ją chciała, jak ona sobie poradzi, tego, czy jest rzeczywiście dobra, czy ta natura jej przeszkadza bardziej, czy pomaga w byciu tą rozbójniczką, zabójczynią i tak dalej. I właśnie przeżywamy, można by powiedzieć, ten najmniej ciekawy aspekt historii bohaterskiej.
Tak, trochę tak, ale poza tym to jest taka książka, która w ogóle nie bez przyczyny jest naszym dzieckiem patronackim, bo tego może na samej książce tutaj nigdzie nie ma. Niemniej chyba w każdym egzemplarzu jest taka zakładunia, gdzie jest lista patronów i my też tam jesteśmy na tej liście. I objęłyśmy tę pozycję patronatem, no nie bez powodu, z reguły tak się staramy nie bez powodu przyjmować te patronaty.
Śliczne. <laughs>
Więc zapytacie pewnie, jak do tego doszło.
W sensie, powinniśmy kiedyś wziąć patrona dla jaj, tak jak Remigiusz Mróz nad monetami.
<laughs> No jeszcze do tej pory nam się nie zdarzyło, więc no z reguły musimy Wam tłumaczyć, dlaczego nam się te książki podobają, także zostańmy na razie przy tym.
To by było śmieszne.
Bo ja z Legendami i Latte mam trochę taki stosunek, że no recenzowałyśmy tę książkę na kanale, więc doskonale wiecie, co tam powiedziałyśmy, jeżeli oglądaliście ten film. Natomiast ja tak po czasie zaczęłam się zastanawiać nad tą książką, że ona chyba z czasem trochę traci, u mnie przynajmniej jakby w mojej głowie.
No.
Znaczy oczywiście ona mi się podobała i podoba mi się też ta zabawa z konwencją i z tym gatunkiem, z tym, że to takie środowisko high fantasy, ale jednak jesteśmy bardziej w takiej powieści obyczajowej osadzeni i tak dalej. I to jest zupełnie inne podejście do gatunku. Tak tutaj to jest książka dla tych właśnie z Was, dla których na przykład Legendy i Latte były zbyt powolne.
W których za mało się działo, prawda?
Tak.
Że mieliście do nich, do Legend Latte, taki zarzut, że okej, it's cozy, jest komfortowo, jest tak rzeczywiście fajnie jesieniarsko, ale niech się coś tam dzieje jeszcze do tego, prawda?
Tak.
<clears throat>
I mam też trochę wrażenie, że z tą nową historią właśnie w tym uniwersum jest tak, że ona już, z tego co wiem, była prowadzona stricte w wydawnictwie, ponieważ Legendy i Latte były najpierw wydane jako self-publishing, a dopiero potem wydawca kupił tę książkę i wydał ją jeszcze raz na nowo. Tak ta już powstała stricte pod, można powiedzieć w cudzysłowie, kontrolą, pod opieką wydawcy. I to trochę widać, to znaczy mam wrażenie, że ona jest już zgrabniej napisana, mamy tutaj lepsze tempo, jest płynniejsza i mamy chyba, wydaje mi się, ciekawsze postacie, poznajemy fajniejszych bohaterów, bo ta galeria postaci podobała mi się o wiele bardziej, też energię między nimi, niż w przypadku Legend i Latte.
Jest płynniejsze zdecydowanie. Też wiesz, mam takie wrażenie, że tutaj fabuła jest generalnie mniej powtarzalna z tego takiego konstrukcyjnego względu, że Tam jednak w Legendach i Latte bardzo mocno kręciliśmy się na wątku kawiarni i tego, żeby ją właśnie poddać renowacji, żeby zachęcić klientów.
Mhm.
Były, wiecie, te rozdzieliki, kiedy mieliśmy rozpisane te menu na każdy dzień i tam szliśmy tak bardzo rutynowo wręcz, a tutaj rzeczywiście jest tak, że księgarnia w jakimś stopniu jest wątkiem głównym, który przeplatany jest questami pobocznymi.
Mhm.
I to też sprawia, że to konstrukcja jest zupełnie dużo, dużo, dużo ciekawsza, bo też to nie jest tak, że to Viv będzie prowadziła tą księgarnię.
Trochę tak.
Ona jest po prostu aspektem, który jakby współgra z tą księgarnią. Ona pomaga pewnej księgarni i księgarce przetrwać po prostu, bo książki się słabo sprzedają, prawdopodobnie ten interes będzie się musiał zwinąć i Viv, jako że jej się nudzi fest i to tak naprawdę fest jej się nudzi na tej rekonwalescencji, stwierdza, że ej, o, to ja ci pomogę.
Tym bardziej, że ona zaczyna lubić czytać dzięki właśnie tej księgarce.
Tak, tak, poznaję tą przyjemność czytania.
Zgadza się i ona zaczyna być bardzo w to zaangażowana.
Więc też te rozmowy w ogóle o literaturze, które się tam toczą i te rozkminy a propos tego, że ej, to polecę ci to, to polecę ci tamto, ej, to opowiedz mi o tym, co tam czytałaś. To są takie, można powiedzieć, small talki, to są takie, można powiedzieć, troszkę zapychacze, ale one gdzieś tam nas wprowadzają w taki rytm tego, że wiesz, w tej książce się coś dzieje, te postacie mają coś do roboty, bo choćby nawet ta rozmowa już jest czymś innym niż na przykład takie ciągłe wracanie do motywu odnawiania kawiarni.
Z drugiej strony, jakby spojrzeć w ogóle na tą fabułę, to można powiedzieć, że nasz quest związany z księgarnią jest jednocześnie głównym questem i side questem tym samym, takim dużym zadaniem pobocznym, bo wciąż tym głównym zadaniem jest pochwycenie tej wspomnianej wcześniej nekromantki i tej jej armii ożywieńców.
Mhm. Tak. Mhm. Mimo że Viv jest bez swojej ekipy i nie ściga jej tak, wiecie, fizycznie aktywnie.
Tak. Natomiast ten wątek wróci do tej naszej mieścinki i on będzie tutaj bardzo wyraźnie widoczny i będzie w to na przykład zaangażowana strażniczka miasta i w ogóle to też zabawa z tym takim stereotypowym postrzeganiem tego typu bohaterów, bo to z reguły są, wiecie, tacy <laughs> tak?
Mhm. Mhm. Kapitan straży. <laughs>
To są z reguły takie postacie, które, wiecie, no niby są takie cool, ale w trakcie lektury dowiadujemy się, że w gruncie rzeczy są bardzo często niekompetentni, w ogóle nie nadają się do tej pozycji.
Mhm. No.
I tutaj jest taka scena, gdzie ona przychodzi do Viv, nie?
<laughs> No.
I mówi, ty tak serio myślałaś, że ja się nie wezmę za to śledztwo, tylko takie zostawię, czy jakby o co chodzi?
<laughs> Tak.
I to mi się w ogóle bardzo podobało, bo to wydaje mi się być bardzo świadomy zabieg właśnie, żeby się z tym konkretnym motywem bawić.
Tak. Taki przełamaniowy. Mhm.
No i w ogóle też ten wątek nekromantów, poza tym, że ja już ustaliliśmy, lubię to bardzo i no, tak, ożywianie że jakby trupów z jakiegoś powodu sprawia mi bardzo dużą radość czytanie o tym.
Jo. No kto nie lubi nekromancji, halo. <laughs> Czad. Anna, wiecie, w piątki po pracy na przykład tak <laughs> lubi sobie coś tam ożywić. Na przykład siebie po imprezie.
<laughs>
<laughs>
No, to najczęściej. W każdym razie To wiecie, tutaj na przykład mamy takiego bohatera, który jest <clears throat> z tą nekromantką bezpośrednio związany.
<laughs> Tornister!
I nazywa się Tornister. I to jest w ogóle MVP tej książki, moim zdaniem.
Tak, uważam, że on jest MVP tej książki.
Razem z tym pieskogryfem.
Tak.
Bo mamy takiego pieskogryfa jeszcze jako bohatera. On w ogóle jest tutaj sportretowany na tej wklejce.
O Boże, ja nie widziałam, bo ja ją pierwszy raz w ogóle mam ten.
Tak? Bo mamy Viv, właścicielkę księgarni właśnie.
No.
No i tego gryfopieska.
Ja nie widziałam tej książki, bo ona ją dopiero dzisiaj przywiozła i pieskogryfy wygląda tu absolutnie cudownie. Ja przez chwilę myślałam, że on ma kryzę.
On wygląda jak mopsik.
<laughs>
Tak, on wygląda trochę jak mopsik w kryzie.
Tak, mopsik w kryzie.
Więc to jest w ogóle czad, co on i Tornister to są MVP. Ja nie chcę o Tornistrze za dużo zdradzać, bo myślę, że jego postać jest znacząca dla twistów w tej fabule.
No to jest to samo. Mhm, tak.
Niemniej jego imię nie wzięło się znikąd. Także weźcie na to poprawkę i w ogóle...
Tornister.
<laughs> Nie, ja w ogóle teraz mi się przypomniało, bo już tą książkę czytałam jakiś czas temu, nie? Teraz tak sobie ją odświeżam.
Mnie się najbardziej podobały te wszystkie rozkminy o tym, jak się czyta. O kolejności czytania. To było absolutnie cudowne, tak tak po rozdziale.
Tak, no i w ogóle oczywiście ta książka jest bardzo książkarska, tak? No bo jest o księgarni, jest o książkach, jest o historiach, jest o czytaniu.
Tak.
O tym
To jest książka w ogóle jakby dzięki niej miałam taką wizję, tak wiesz, in another universe Viv totalnie stałaby się bookstagramerką.
Trochę tak.
Wiesz, jakby tak zajarała się tym czytaniem, że jakby widzę, że następnym krokiem jest założenie TikToka.
I czytałaby trochę romantazy.
Tak, to romantaza totalnie pasuje do Viv. Yeah, 100%.
No i to jest totalnie, wiecie, śmieszne, nie? I w ogóle jeszcze na koniec całej książki jest taki dodatkowy elemencik, epilog, tutaj na samym końcu, który w ogóle ma taką piękną wstawkę na samym początku, czyli wiele opowieści później.
Mhm. Jo.
I tutaj przenosimy się już z kolei do tego timeline'u, który znamy z Legend i Latte, gdzie jest Tandri, gdzie jest kawiarnia, gdzie są cynamonki, kawa i cała reszta. I właśnie tam na końcu Viv otrzymuje list od jednej z bohaterek, którą poznajemy właśnie w tej książce. No, że po jakimś tam czasie, po iluś tam latach one się ponownie spotkają i to jest w tym epilogu, to jest trochę tak przedstawione, jak gdyby ten list sprawił, że jej się trochę przypomina ta historia i te wszystkie wcześniejsze rozdziały są jej opowieścią na przykład do Tandri, nie?
I ona nam trochę opowiada. Mhm. Tak.
Że to ja ci powiem, jak to było, nie? W ogóle o co chodzi z tym listem, kto to był.
No. Mhm.
To, co w ogóle jeszcze uważam, że jest dużym plusem tej książki, to to, że ona jest w ogóle w którymś momencie staje się bardzo wzruszająca. Bo sam aspekt też tego, z jakiego punktu zaczynasz czytać tę książkę, ze świadomością, że ona tych ludzi opuści, tak?
Mm.
Że ona ruszy dalej i wiesz, osiądzie ostatecznie gdzieś indziej, no bo to wiemy z Legend i Latte.
Tak. Mhm.
Więc te wszystkie przyjaźnie, które ona nawiązuje i relacje, które nawiązuje, No wiemy, że one się skończą, tak?
Mhm. Tak.
Prędzej czy później oni nie zostaną wszyscy sąsiadami i nie będą razem na przykład tej księgarni prowadzić, czy coś takiego. I to w ogóle tam jest taka rozkmina na ten temat, jak to jest z pewnymi relacjami między, no może nie koniecznie między ludzkimi w tym wypadku, no ale wiemy, o co chodzi.
<laughs> No bo to nie są ludzie. Mhm.
I że czasami no nie ma w tym nic złego, że
Odchodzisz i wybierasz własną ścieżkę.
tak, ale bez takiego, wiesz, złego smaku i bez jakiegoś takiego przykrego rozstania, tak?
Mhm. Tak, to jest troszkę takie ze świadomością, że tutaj nasze drogi się rozchodzą, ale to był ważny etap mojego życia. I kiedyś pewnie jeszcze te nasze drogi się przetną.
Tak. I to jest w ogóle strasznie smutne i strasznie wzruszające jednocześnie. Tutaj jest jedna taka konkretna relacja.
To jest nawiązanie do This too shall pass, że to wszystko przeminie, czy jest dobre, czy złe.
Tak. Tak, i tutaj wiesz, zaczynasz, jeżeli znacie Legendy i Latę, no to wiecie, jaka jest na przykład relacja Viv, no, z inną bohaterką tam i na jakim etapie skończyliśmy tamtą historię.
Mhm. Mhm.
No i tutaj mamy jakąś tam, można powiedzieć, to zastanawiam się, ile mogę powiedzieć.
No nie, no nie przeginaj.
No wiesz, masz tutaj taki wątek, gdzie Viv poznaje kogoś i patrzy na tę postać takim, prawda, przychylnym okiem, nie?
Mhm. Side eye. <laughs>
Ale wiesz, side-eye jest złośliwy, nie?
No to jest taki
To jest taki flirty side-eye.
flirty side eye.
I ty wiesz.
Tak.
I ty wiesz, co jest dalej, nie?
Mhm.
I one mają taką rozmowę między sobą, że ja wiem, że ty zaraz ruszysz dalej, ale olejmy to.
Mhm. No. Yes.
Olejmy to i spędźmy ze sobą tyle czasu, ile możemy. Cieszmy się sobą nawzajem, cieszmy się tym czasem. I po prostu bądźmy ze sobą w tym okresie. Ile nam tam świat da, tyle weźmy.
Mhm. Tak.
O Jezu, to było strasznie wzruszające, to było strasznie smutne. Jak ja to czytałam, to miałam takie... No, wrażliwy bubr mi się uruchomił trochę.
Wrażliwy buber.
Trochę się właśnie uruchomił przy tym. Więc no uważam, że to jest o wiele lepiej napisane niż Legendy i Lata, jak już ustaliliśmy.
Ona na pewno przynosi dużo więcej komfortu. To znaczy, ja kiedy ją czytałam, to miałam ogólny taki wholesome moment.
Wiesz, ona w ogóle jest trochę głębsza w różnych rozkminach.
Tak, i przez to wydaje mi się, że generalnie dzięki temu ona tym bardziej przynosi jakiegoś rodzaju takiego ukojenie, spokój, chillerkę. Wiesz, że jakby Legendy i Laty czytały się bardzo dobrze, do tego stopnia, że można było spędzić, wiesz, wieczór w kocyku i wiesz, i ta książka też Cię przytulała jak ten kocyk. A tutaj mam wrażenie, że ją nawet lepiej jest rozłożyć na kilka dni i przez kilka dni z nią pochillować właśnie tak po nawet 20 minut, po 30, bo przez to, że rozkminy są głębsze i też postacie są bardziej zarysowane tak Wiesz, tak głębiej po prostu.
Mhm.
Mają więcej jakichś cech, mają więcej jakichś zależności między sobą i też właśnie ten aspekt, o którym mówisz, że jakby wiemy, że oni prędzej czy później jakby, że to jest wszystko, co mają w tym momencie, tak? Bo będą musieli się rozejść, bo albo zginą, bo ich wywali nekromantka, albo się okaże, że no po prostu będzie musiała Viv ruszyć dalej w drogę do swojej ekipy i nawalać się i potem dopiero osiądzie właśnie przy swojej kawiarence. Tak dzięki temu jakoś tak bardziej idzie docenić w ogóle te wszystkie chwile i ich przygody i nawet, wiesz, wzruszyć się na takich prozaicznych rzeczach jak o, Viv pomyślała, żeby naprawić tą deskę w porcie, o którą wszyscy się potykali. Miałam takie, Jesus, to jest friendly neighborhood orczyca po prostu, że ona naprawi tą deskę w porcie i tak dalej.
Tak.
I wiesz, jakby to poczucie wspólnoty pomiędzy tymi postaciami, kiedy, let's be honest, przyjeżdża obca orczyca z rozwaloną nogą, która była w jakiejś wielkiej bitwie, do jakiegoś zabitego dechami dziurska, stwierdza, że ej, ta deska jest bardzo niebezpieczna, ja zaraz wpadnę w nią kulą i jest takie, no to ją naprawię. I potem ktoś ma takie, to ja ci dam drewno, to ja ci dam coś tam, to ja ci pomogę, to zrobimy coś tam, albo pitu pitu. I wiesz, to poczucie wspólnoty wśród tych bohaterów do osoby obcej, do osoby, która tu się dopiero pojawiła i prawdopodobnie za chwilkę stąd zniknie, to jest piękne i to jest też takie wzruszające.
Mhm. No, to prawda. Bardzo mi się jeszcze podobał wątek tej pani pisarki. On jest takim mikro wątkiem na końcu głównie.
Tak, on jest też, mam wrażenie, taki trochę komediowy.
Tak, ale on jest fajny, on mi się bardzo podobał, bo w tym miasteczku, tak naprawdę na obrzeżu tego miasteczka, w takiej wielkiej willi na wzgórzu mieszka słynna pani pisarka, która pisze bestseller za bestsellerem, no ale to jest też taka jednocześnie outsiderka, nie?
No. Tak. Of course.
I wszyscy twierdzą, że to jest ze względu na to, że ona się czuje zbyt elitarna dla innych mieszkańców i dlatego ona się jakby od nich odcina.
To jest taka Donna Tartt. <laughs>
No ale poznajemy też jej historię i orientujemy się, z czego pewne rzeczy wynikają.
Jezus, mi się podobała ta scena takiego panicznego proszenia, takiego no, nawet nie proszenia, tylko ta skina na zasadzie, że to jest twoja książka, podpisać ci ją i tak mozek zdarzyło. Mi się przypomniały te wszystkie historie starego, właśnie takie, że a, dzień dobry, podpisać? <laughs> I tak właśnie awkward, awkward cute.
No, ale to jest tyle fajne, tak, bo tutaj nasze dziewczyny bohaterki się wybierają do tej pani pisarki z myślą, żeby ją zaprosić do swojej księgarni, no żeby trochę ruch, prawda, ożył tam, co jest w ogóle, ja to robię na co dzień w Memo, nie?
Tak, ożył.
I to jest, też miałem takie, no, znam to, znam to. Także no kurde, strasznie to jest fajne, moim zdaniem o wiele fajniejsze niż Legendy i Latte, z całą sympatią do pierwszego tomu, ale tutaj po prostu widać, jak Travis Baldree się rozwija jako pisarz.
Of course.
I podejrzewam, że jeżeli dostaniemy kolejną książkę z tego uniwersum, co jest pewnie możliwe, bo też podejrzewam, że można by jeszcze napisać tą historię, w której ona się dowiaduje o tej kawie, nie? Bo to nie jest ten moment.
A, no tak.
Bo ja przez pierwszy moment, kiedy dostałyśmy w ogóle propozycji recenzji tej książki, to właśnie myślałam, że to będzie to.
Że to będzie origin kawy.
Że to będzie origin kawy, a to nie jest to, nie?
Tak.
Więc jeszcze mamy jakąś tam historię w zanadrzu, którą w razie czego można po drodze poznać.
Płytkę, tak.
Tutaj oczywiście mamy też origin story przyjaźni Viv z pewnymi postaciami, które się pojawiają w Legendach i Latte, które są jej dobrymi przyjaciółmi, bądź też już nie, you know.
Bądź
Ale no, fajne, fajne.
ciepło.
Teraz jeszcze jak są takie brzydkie, ciemne dni, to się dobrze czyta takie książki.
Wchodzi jak złoto, ja ją po prostu przeczytałam tak. Zwłaszcza właśnie siedząc w wolny weekend, taki bezczynny weekend w domu. O Jezus. Wchodzi jak masło, po prostu jak nóż w masło. Więc tak, no to by było na tyle. Dajcie znać, czy czytaliście może Legendę i Latte, a może stwierdzacie, że warto zacząć od Księgarni Kościopyłu.
Totalnie można tak.
Nie widzę różnicy, czy zaczniecie od Legend, czy od Księgarni Kościopyłu.
Nie.
Z której strony nie podejdziecie, to i tak będziecie się spoko bawić, bo albo najpierw poznacie legendę i potem odkryjecie jakieś tam sobie smaczki właśnie z przeszłości, albo zrobicie to chronologicznie, to nie ma znaczenia.
No jedynie ten epilog sugeruje, żeby zacząć od Legend i Latte.
Tak.
Niemniej ten epilog ma dosłownie kilka stron, więc myślę, że spokojnie możecie po prostu ruszyć nawet od tej książki, jeżeli wolicie czytać takie serie chronologicznie względem czasu wewnątrz fabuły.
I nic się nie stanie. Nie powinno być problemu. Chronologicznie. Tak, więc po prostu możecie to zrobić, jak Wam się żywnie podoba. Dajcie znać, czy czytaliście Legendy i Latte, czy jesteście zainteresowani księgarniami i kościopyłem i do zobaczenia następnym razem. Pa!